Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto bez pieczenia. Bardzo ładne, kolorowe, stokrotka. Potrzebować będziemy dwie galaretki. Rozpuściłam każdą w innym garnuszku i pokroję w kosteczkę. Ja tu mam galaretkę cytrynową i, i galaretkę niebieską. Tu mam dwie galaretki agrestowe. Galaretki agrestowe rozpuściłam w trzech szklankach wrzącej wody i mieszałam do całkowitego rozpuszczenia. Tu już mam pokrojone galaretki, a tutaj mam pięć łyżeczek żelatyny i żelatynę zalewam paroma łyżkami wrzącej wody i należy całkowicie rozmieszać. Mieszamy, żelatyna musi być płynna. Tutaj mam dwieście mililitrów śmietany trzydziestoprocentowej i szklankę jogurtu naturalnego oraz trzy łyżki cukru. I śmietanę ubiję z cukrem na sztywno i połączę z płynną żelatyną oraz galaretkami. Formę dwadzieścia na dwadzieścia mam wyłożoną herbatnikami i na masę z galaretek ułożymy ciasteczka. Do środka damy żurawinę, to będzie taki kwiatuszek, i zalejemy tężejącą galaretką i będziemy mieli ciasto stokrotka. Piękne, efektowne, kolorowe ciasto stokrotka. Śmietanę z cukrem ubijam na sztywno. Śmietanę już mam ubitą. Dolewam jogurt, płynną żelatynę. Tak jak wspominałam, żelatyna musi być całkowicie płynna. I teraz już będziemy łączyć masę. Należy to pomieszać i dołożymy galaretki.
Galaretki, tak jak widać, rozpuściłam każdą w innym garnuszku i pokroiłam sobie. Jest to bardzo wygodne. I masę mieszamy. I wyłożymy na przygotowane herbatniki, ułożymy ciasteczka i zalejemy tężejącą żelatyną. Ja jeszcze żelat-, yy, przepraszam, galaretką. Ja jeszcze nie mam galaretki takiej tężejącej, bo ona musi być bardzo tężejąca. Masę wykładam i jeszcze muszę troszkę odczekać, aby była galaretka tężejąca, bo moja jest płynna. Ale teraz spokojnie mogę ułożyć ciasteczka, tak jak już wspominałam, ciasteczko i do środka damy żurawinę i zalejemy tężejącą galaretką. I będziemy mieli efektowne ciasto stokrotka. Najlepiej jak teraz te masy schłodzimy, galaretka stężeje i zalejemy. Jeżeli nie mamy żurawiny, możemy dać rodzynki. Tak przygotowane ciasto pozostawiamy do stężenia i galaretką zalejemy i później ciasto damy do lodówki tak na minimum cztery godziny i będziemy mieli ciasto stokrotka. I tak oto wygląda ciasto stokrotka. Ukroimy kawałeczek. Na pewno zawsze mam problem z tym, z tym pierwszym ciasteczkiem, ale może o, no troszeczkę się mi nie wyszło tak, jakby miało, więc pokażemy ciasteczko we formie. I tak oto wygląda ciasteczko stokrotka. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Ciasto stokrotka.